W środę 7 maja w hali sportowej przy Zespole Szkół w Czarnem odbył się turniej minikoszykówki dziewcząt. Wzięły w nim udział uczennice z Czarnego. O zawodach oraz sukcesach czarneńskich drużyn koszykówki opowiedział nam ich trener Mariusz Surowiec.
W naszej szkole odbyły się zawody w minikoszykówce dziewcząt. Był to półfinał wojewódzki. W zawodach brały udział drużyny ze Słupska, Bytowa, Kobylnicy i nasza drużyna z Czarnego. W tym doborowym gronie zwyciężyła drużyna ze szkoły sportowej w Słupsku, natomiast nasza drużyna zajęła drugie miejsce, przegrywając jedynie właśnie ze szkołą sportową ze Słupska w stosunku 22 do 28. Natomiast wygraliśmy z Kobylnicą 25 do 15 i z Bytowem 26 do 15. W składzie naszej drużyny wystąpiły Tucka Kinga, Horakomska Julia, Kułak Joanna, Mikołajczak Kinga, Popowniak Monika, Gołębiewska Zuzanna, Drężek Anna, Bukowska Daria, Piórewicz Aleksandra, Wrona Joanna i Słabicka Klaudia. Dziewczęta te wcześniej w mistrzostwach powiatu wygrały ze wszystkimi drużynami z naszego powiatu i to w bardzo wysokim stosunku, na przykład z Debrznem 27 do 2, z Człuchowem ze szkołą sportową 95 do 0, z Człuchowem z SP Człuchów 34 do 6 i zajęły pierwsze miejsce w mistrzostwach powiatu i później miały prawo uczestniczyć w półfinale wojewódzkim. Te dziewczęta wymienione, jak również Fierek Martyna, Burzawa Martyna, Kopeć Maria, Piotrowska Nikola brały udział w rozgrywkach młodziczek PZ Kosz. Rywalizowały z drużynami z Kartuz, z Gdyni, z Lęborka, z Wejherowa i z Pelplina. Występowały pod szyldem UKS Zespołu Szkół Sportowych w Człuchowie. Z tym, że gro tych dziewcząt to były właśnie dziewczęta z Czarnego, z Człuchowa było tylko 5 dziewcząt w szerokim składzie. W roku poprzednim natomiast w rozgrywkach też Ligi Wojewódzkiej uczestniczyli chłopcy i to też byli chłopcy z naszej szkoły, też reprezentowali UKS przy Szkole Sportowej w Człuchowie, ale też byli, że tak powiem, trzonem tej drużyny. W drużynie tamtej występowali Piotrowski, Seweryn, Ojdana, Adrian, Czempiński Konrad, Kozieł Konrad, Surowiec Jakub, Sieńko Hubert i Zaczek Grzegorz. Podobnie jak w przypadku dziewcząt, chłopcy z Czarnego stanowili trzon drużyny człuchowskiej. Wszyscy ci uczniowie to byli uczestnicy programu Koszmania. W dniu 13 maja nasze drużyny wystąpiły również w turnieju Pomorski Koszykarski Orlik 2014. Braliśmy udział w zawodach w Człuchowie. Jednym ze składów drużyny była drużyna, w której wystąpili Grzesiak Aleksandra, Greczyszyn Martyna, Lisowski Filip, Hibner Rafał, Andrejaszko Damian. I ta drużyna zajęła drugie miejsce, przegrała jedynie z jedną z drużyn ze szkoły sportowej w Człuchowie. To były eliminacje do finałów wojewódzkich, które odbędą się w Gdyni. W drugiej drużynie, której nie udało się zakwalifikować, ale również reprezentowała nas godnie, grały Szycko Monika, Miłość Natalia, Sidoryk Marcel, Pilśniak Bartosz i Wolski Bartłomiej. Dzieci te, uczniowie naszej szkoły, młodzież, grają od jakiegoś czasu w koszykówkę. Część z nich właśnie grała też w programie Koszmania. Za tydzień 20 maja odbędą się tak samo eliminacje, tylko drużyn ze szkół podstawowych.